Taka górka tutaj, zobacz.
Idziemy się sturlać, nagrać to?
Sturla ci nagrać, to dobra.
<laughs> Najpierw się sturlamy, a potem...
A kto się sturlowuje? Da, to musisz taki z akcentem.
Ej, ciekawe, jakby ci teraz ktoś z naprzeciwka podjechał.
W Bycichowicach. Tutaj robią tak, że ogólnie cofają się, albo ktoś podjeżdża i co chwilę są takie, wiesz, małe wyrwy, werwy, żeby ktoś się mógł przykitrać, nie? Czekaj.
Co on zrobił?
Będę tak każdemu teraz robił.
I one były chyba za 179 zł, ale tam było minus 100 coś tam i ona tak mi... Chodź tu!
Madamski.
Yo, what's up, baby? Gonna get some amazing footage from today and then...
Dobrze.
Co ty na nogę sobie zakładasz?
Żebym nie zgubił.
Adaś, w skali 1 do 12, jak bardzo pro jesteś?
Stary, z tym sprzętem zrobimy coś z tego. To jest jakiś stary do ilu? Do 12? To tak z 15.
Oh yeah, every day is a school day. That's it.
Oh, so, oh, yeah. So you take a photo up the road and take a photograph of yourself.
This one. Do you mean the gimbal?
Oh, that one.
No, gimbal is like for stabilization, so that it removes all the shakiness.
Oh, yeah.
Basically you can get very smooth video.
Progress is going too fast for me.
Oh. <laughs> Or too slow. <laughs> Either way, you too, all the best.
Have a nice day. Bye.
Elo moto, kłaniam się niziutko, jesteśmy ogólnie w Dartmouth, w Anglii, prawie na Cornwall, ale nie do końca na Cornwall. Idziemy się ogólnie przejść, miała być pogoda fajna, jest taka średnia troszkę, także zobaczymy, co z tego wyjdzie.
Mieliśmy taką w Brighton, nie?
Jaką? A taką kapliczkę, no.
Tam były śluby, nie?
Taką kapliczkę też mieliśmy w Brighton, pamiętasz, Raku?
Ty nie umiesz tańczyć.
Trzymaj mocno, nagryź.
Trzymam. To ja pójdę do Buca po plastry.
Biedactwo moje. Dobre?
Mhm.
Ogólnie widzieliście u Ani rozcięty palec. W taki sposób drona łapała ogólnie i ją po prostu przyciął, bo dron zwariował. Może nie tyle co zwariował, tylko Aneczka po prostu zła technika łapania. Delikatnie zła technika łapania drona i tak się kończą takie właśnie wybryki. Do niektórych spraw trzeba być po prostu kaskaderem.
Flowers growing, ain't got no rhyme for me. Do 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 do, feeling groovy.
Szybko kostka, żeby siku zrobić. Filip, chodź tu na chwilę. Pytanie do Filipa ogólnie za 100 punktów. Gdzie sra dzik?
W lesie!
Dobrze. Ogólnie sytuacja jest następująca. Za chwilę nam się kończy parking, także trzeba będzie wracać. Musimy zgarnąć furę. Chyba zmienimy inną miejscówkę. Widzimy się za chwilę.
Wow! Ej, jesteśmy w sumie już po McDonaldzie i ogólnie taka teoria, bo Adaś dostał dość wygazowaną pepsiawkę, czy tam Coca-Colę, już nie wiem. I ogólnie wysnuł taką teorię, że to są zlewki, że stare drinki, które zostały niedopite w jakiś sposób, są zlewane po prostu dalej w nowe wiadro i później sprzedawane klientom. Poszedł, wymienił, dostał normalną, nagazowaną pepsiawę. Ile w tym jest prawdy? Nie wiem, miał ktoś z was podobne przeżycia? Też takie zdanie macie? Ogólnie chyba 40 minut jeździliśmy w kółko, żeby znaleźć miejsce parkingowe. Nawet na takich mega płatnych, wiesz, odseparowanych miejscach parkingowych nie dało rady znaleźć miejsca parkingowego. No po prostu tragedia. Jakich piratów? Co robimy? Jaki plan jest? Gdzie idziemy?
Idziemy tam, idziemy tam.
Zadyma?
No, idziemy tam. Zadyma jakaś? Zadyma jest?
Czemu tam?
Idziemy na most?
Ej, Filip, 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 Filip. Gdzie jest Radzik?
W lesie!
Aneczka, to weź pokaż, który to jest ten twój jacht w ogóle.
No nie, bo będziecie mi zazdrościć.
Ale pokaż, no.
Ania, ten biały duży.
Daj zobaczyć.
No zaraz, no.
To był joint. Bez kitu. Wielki, tłusty joint. O! O! <laughs> Panią, pani zawróci! Pani kółeczko zrobi.
Zawróci!
Gdzie jesteście na YouTubie?
Ogólnie droga po schodach jest dość wysoko, nie? Klimat dość dobry, ale ogólnie nikt nie chciał iść. Nie! Nie idziemy za wysoko, po co w ogóle zmęczymy się, plecy spocone i w ogóle do dupy z wała. Ja mówię, to idę sam. No i ogólnie jak co, jak we Władcy Pierścieni za Aragornem polecieli wszyscy.
Jak jeden mąż.
To ja...
Wszyscy.
Wszyscy my.
I mniej więcej właśnie w tym momencie padła mi ogólnie bateria. Ale to się już nie powtórzy, bo sobie zmotałem nową, także czas nagrywania będzie dwukrotnie dłuższy. Ekipie dziękuję na maksa za fajnie, pozytywnie spędzony czas. Dziękuję Wam wszystkim serdecznie za uwagę. Widzimy się za tydzień. Wszystkiego najlepszego. Cześć!